Cicho. Hmm, pewnie tak jak Roka mówi. Nie lubicie mnie. Dlatego to zamazałam, bo i tak tego nie wbijacie. Roka mówiła, że nie da wam czasu. No ja chciałam, ale nie. Macie dowód. Nasz stary czat, odrysowałam go. To pisała Roka, to ja. Mam siedem subskrypcji. I, i bardzo szczęśliwa buźka. I już masz osiem. No a twoje dwadzieścia było bez sensu. Dlaczego? Bo nie wybili. Hmm. Daj im czas. Czas? To ma być żart? Twoi widzowie są żałośni, a moi super. A ja lubię wszystkich, nawet twoich. Nie chcę się kłócić. No to masz problem, nie lubię cię już. To nasza przyjaźń. Złamane serce. Płaczę. No wow, nara stara. Pa. Roka usunęła cię. Znaczek korza i śmiech.